Znajdujemy się na imprezie Raffaello. Jaki jest twój ulubiony słodycz?
A wiesz, że Raffaello? Bo tam jest kokos i migdał i w środku ten biały krem. Moim ulubionym jest jeszcze ptasie mleczko, ale śmietankowe w mlecznej czekoladzie. O Jezu.
Ale często sięgasz po słodycze, bo tego, wiesz, nie widać.
Nigdy. To jest właśnie ten mój smutek, nie? Ja taki, wiesz, jestem fanem, ale z daleka. Nie, nie mogę, niestety robię sobie sama słodycze, bo ja słodycze muszę jeść na erytrytolu, bez węglowodanów. Moje życie jest smutne, jestem smutna i nudna. W swojej próżności, wiesz, żeby wyglądać, człowiek się katuje. No i to ja. Blanka Lipińska, dzień dobry.
Mhm. Dobrze, Blanka, no to powiedz nam w takim razie, jak ty dbasz o tą figurę? Tutaj jest jakaś specjalna dieta też?
Tak, ja jestem na diecie tłuszczowo-białkowej albo jestem na deficycie kalorycznym, także nie polecam osobom niewprawionym. Natomiast wiesz, no trzeba znaleźć w sobie dużą siłę, żeby wiedzieć, czego chcesz. Albo chcesz, wiesz co, właśnie wpadł mi wielki robak za dekoltę. Poczekaj, wytrząchnę go dołem.
Wyciągamy.
Dobrze, mam krótką sukienkę. No, to będzie bardzo wyjątkowy wywiad.
Czekaj, naprawdę?
Jakie było No tak, naprawdę, naprawdę. Ale już wypadł, wiesz? Bardzo się cieszę, że taki miał krótki przelot. Jakie było pytanie?